Siemanko, witajcie na kanale.
Siema.
E, Dzisiaj przyjechaliśmy na plażę miejską w Olsztynie, czyli jesteśmy na miejscu. E, Dzisiaj jest pogoda taka dość wietrzna, czasu też nie mamy za dużo, ale...
No, będziemy szukać na pewno monet. Tutaj dużo ludzi przyjeżdża w wakacje. Nie wiadomo, czy akurat ktoś tutaj przed nami poszukiwał, bo w pobliżu jest posterunek policji.
Posterunek policji, właśnie to chciałem powiedzieć.
No, i nie wiadomo akurat. Może ktoś się odważył, a może i nie. Zobaczymy.
Także nie tracąc czasu, zabieramy się do pracy.
Mamy gdzieś sygnał pierwszy. No i mamy. Dwójka pierwsza.
Masz?
No, no dwa złote.
No właśnie, na jakiej głębokości tu miałeś?
Od razu.
A tutaj u mnie pierwszy sygnał. Jakiś kawałek blaszki.
A kolejny sygnał to śmieć.
Mamy tutaj mocny sygnał. Dość głęboko, ale chcę go wykopać.
Idziemy do tamtego pana. Dobra. No idziemy do tamtego.
Współpraca jest najważniejsza, tak?
Tutaj chyba też nie znajdziemy.
Czekaj, pokaż. Nie no, nie brudźcie sobie rączek. Gdzieś to było, ale teraz już mi zniknął sygnał.
Tutaj gdzieś był sygnał.
Poczekajcie.
Tu. O, tu, tu.
Czekaj, czekaj. Tutaj.
Tutaj.
Czekajcie, czekajcie. Pewnie jest wypukane.
Tu mamy sygnał.
Dzisiaj szukamy na słuchawkach tutaj, żeby ludziom nie przeszkadzać. I mamy tutaj o zawleczka. Zwykły śmieć.
E, dzisiaj troszkę wietrznie, tak jak mówiliśmy na początku, ale coś tam wpada, dlatego szukamy dalej. Nie rezygnujemy, no i mamy pomoc, pomoc przy kopaniu dzisiaj. Zaraz wam pokażę. O, biegnie, biegnie pomoc. <laughs> Biegnie pomoc.
Ja chcę zobaczyć.
Co tam chcesz zobaczyć? Co? Tu dołek jeszcze nie wykopałem.
Ej, chodź! Ej, chodź!
A tam Konrad chodzi.
Mamy sygnał. Dosyć mieszany, no ale sprawdzamy.
Ja idę do tamtego, a ty tu.
Taki gwoździk o.
Coś tutaj wyrzucam.
Przed chwilą był sygnał na poziomie osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu i wyszła taka monetka, to jest prawdopodobnie grosz. Tak, to jest grosz.
Jeden grosz.
No grosiak.
Wygląda jak, jak... I to wygląda jak jakiś plastikowy, normalny guzik bez, bez dziurek.
Wygląda... <laughs> Ale to jest jeden grosz, widzisz? O, już pokażemy tak. Tak.
Tu gdzieś mamy sygnał. No i zawleczka od piwa.
Uj.
Oglądasz filmiki na YouTubie?
Tak.
A co tam oglądasz takiego?
Nie wiem.
Czekaj, poczekaj. Nie wiesz, co oglądasz?
Nie.
No to ciekawe. Ale dobra. O, coś tutaj.
Tutaj pyka.
Pyka, pyka, nie? Poczekaj.
Tutaj.
Tylko co to może pyka?
Ja widzę. O!
Co mamy? Zawleczkę? To weź zawleczkę i pokaż tam do kamery.
Zawleczko od puszki.
Pokaż tu do kamery zawleczkę. O, dobra.
O, tutaj mamy sygnał. Ale jakiś zwykły śmieć. No i mamy kolejną monetkę. pięćdziesiąt groszy z dwa tysiące piątego? Nie, dwa tysiące dziewiątego roku. Mamy sygnał i już się pokazało. Kolejna moneta. Też pięćdziesiąt groszy. Tu już jest lepszy stan, widać. O, dwa tysiące szesnasty.
Tutaj gdzieś musi być.
O, <laughs> już jest. Druga zawleczka.
Nie.
O, jest. Kolejna moneta. Ale już zjechana mocno. Nic nie można zobaczyć na niej. Co tu mamy? No to jest jakaś inna monetka, widać. Na pewno nie współczesna. Zobaczymy po wyczyszczeniu, co to będzie. Taka monetka wpadało.
Ja też teraz miałem grosze, ale... W...
Jakoś niemiecka też wpadła stara.
Tak?
No.
Ja mam zawleczki, znaczy w sensie teraz zawleczki wpadają, ale sprawdźmy ten sygnał.
Tu jest złom. Zostawię na razie.
Masz jakiś złom?
O. <laughs>
Nawet złom na plaży jest? Czekaj.
A to?
A to? Nie, to nie to.
No chyba nigdy nie... O, kamyczek odkryłam.
No. Pokaż, ile jest.
O! pięćset złotych, to jest jeden i pięć.
Patrz, jaka w ogóle moneta, pięćset złotych powiedziała <laughs> tutaj.
Tak? Pokaż.
Patrz, nie, kopiejka.
Co wpadło?
jeden i pięć.
piętnaście kopiejek.
Kopiejka ruska. No.
No, jeden i pięć, pięćset złotych, tak jak mówisz.
Są tutaj monetki na tym jeziorku.
<laughs> Także trochę tego jest i stara, nie?
No. Trochę tego wpada. Już się dzień kończy, ale...
Ty, w ogóle myślałem, że takich monet to tutaj nie będzie, ale generalnie osiemdziesiąty ósmy.
Będzie, jaka niemiecka jedna mi wpadła właśnie. Też jak zobaczymy potem, jak to będzie wyglądało na podsumowaniu.
Pyk. No i generalnie szukamy dzisiaj koło komisariatu. I jest całkiem spoko.
Taki sygnał był przy plaży. Jest kopnięty. Taki złom będzie już widać. No. I coś takiego. I taki złom.
O, proszę bardzo, znowu jakiś... Znaczy, to jest mój pierwszy, ale zwykły złom.
Tu już coś wypadło. Zaraz zobaczymy.
No, taką, tak, taką nakrętkę.
O, kapsel też. No, też do wyrzucenia będzie.
Cel.
Jakiś niemiecki widać, po niemieckim piwie. <laughs> A teraz zobaczymy, co tutaj wpadło.
No i mamy jakiegoś moniaka. Coś wpadło, widzisz, o jakiś chyba grosz. No, jeden grosz, stary. Trzeba umyć. Mhm.
Leci. Chyba chciał do nas podpłynąć. On nie chyba myślał, że mamy chlebek.
Zobacz.
O! To jest naszyjnik?
No. Czekaj. Mam suma tu zrobionego. Oj, za blisko. Okej. Udało się znaleźć. Nie wiem. Może złoto nawet. Super. Szukamy dalej.
I mamy. O, kolejna dwójka. Gitara. Druga dwójeczka wpadła. Szukamy dalej.
No, zwykła zawleczka. Tutaj koło tej ostatniej zawleczki, co wyko- którą wykopałem przed chwilą, znalazłem jeszcze coś takiego, a to jest taki klips, nie? Taki klips do szczepiania, do namiotu albo czegoś takiego.
Mieliśmy sygnał, a tu gdzieś wypadło. No i patrzymy. No i chyba mam. No jest. Złotówa. Trochę jest tutaj moniaków na tej plaży. Warto szukać. dwa tysiące piętnaście. Tu mamy kolejny sygnał. Na plaży widać dużo fantów wypada tutaj. Mało śmieci. A co będzie tym razem?
No i dobra. I kolejna monetka. O, tym razem jakaś inna. O. Republik Deutsch. Niemiecka. Mhm. Niemiecka moneta. O. Dwa marki. No i wpadły dwa marki niemieckie. Gitara. Zawsze coś jest. O, tym razem Polmos. O, tu była pokrywka zwykła.
Ja już odłożyłem wykrywacz, żeby pokazać wam, jak ta plaża wygląda. No tu jest molo ze stanowiskiem dla ratownika. Widoczki są bardzo ładne. My dzisiaj robiliśmy tutaj tą część odtąd, można powiedzieć, Konrad jest tam gdzieś jeszcze dalej, odtąd do tutaj początku. A jak tam już pokazuję to miejsce, to znowu pokażę jeszcze raz posterunek policji. Robimy podsumowanie dzisiejszego wypadu z plaży. Jak widać kapsle standardowo, zawleczki, tutaj jakiś dekielek, kawałek złomu i te blaszki, tak? No i przejdźmy do tych ciekawszych rzeczy dzisiaj.
O, wpadło tutaj kilka monetek ciekawych.
Cztery ziko.
Tu mam jeszcze niemieckie marki. Jedna piętnaście kopiejek z osiemdziesiątego ósmego roku.
Ona jest z osiemdziesiątego, nie? To nasza, pom- nasza pomoc dzisiaj wykopała. <laughs>
<laughs> No, dużo dzieci się zebrało na tym.
Tak. I zobacz ten naszyjnik. Ciekawe, czy to złoto, co?
Nie wiadomo, takie trochę za lekkie mi się wydaje. Może być miedź pozłacane tylko.
I tu jakiś pierścionek.
No i pierścionek, to już może być sreberko. O.
Trochę powyginany, nie?
No, moje poleża trochę w ziemi.
Widać.
No ale pierścionek jest najważniejsze.
Tak, dobra. I to są dwugroszy, znaczy po groszu, tak?
Tak, już po groszu.
Okej. Okej, my już zbieramy się do domu. E, Dzisiejszy wypad bardzo fajny. Dość krótko, prawda? Ale intensywnie.
No, byliśmy z dwie godzinki dzisiaj. Po południu akurat zaczęliśmy kopać. No ale jak na taki krótki wypad, fanty były super.
Tak, ponieważ były mocne sygnały i nie tak jak zwykle same zawleczki i kapsle, tylko konkrety. To był ten pierścionek, e, łańcuszek, tak, ten naszyjnik, sami zobaczy, widzieliście na podsumowaniu.
Naszyjnik. No, były też monety zagraniczne z Niemiec, z Rosji.
Tak, czego się w ogóle nie spodziewaliśmy, prawda? Także kończymy to i lecimy już na chatę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odsłonach.
Cześć.